Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie ten.
Czym?
Pani wnuk to Paweł, tak?
Proszę?
Pani wnuk to Paweł?
Tak.
Bo jest mi winien siedem płyt C D, C D-ROMu.
Ale komu?
No mi, koledze.
Ale któremu?
No, Bartkowi, kurwa. I on nie oddaje mi. Gdzie on się znajduje teraz?
Y, ale jak to, syn Paweł?
Wnuk chyba, nie?
No wnuk, ale, ale to jaki ba, jakiemu Bartkowi? Ja nie wiem.
No Bartkowi koledze, kurwa, siedem płyt jest winien. Ja nie wiem co.
Jak to on siedem płyt od, od tego? No ale ja to nie znam takiego Bartka. Ty skąd pan dzwoni?
Jak to skąd? Z Dąbrowy?
No ale gdzie, tutaj?
No koło centrum.
No to mój pan...
Wziął mi siedem płyt i mi nie oddaje, no to jak ja mam, kurwa?
Ale on go, on pana zna?
No nie zna to wszystko, ja bym mu płyt nie dawał chyba, ja bym mnie nie znał, nie?
No to ja nie wiem, czy ja, no niech pan do mnie nie ma pretensji, przecież ja nie wiem, człowieku.
No to ja mu łebu pierdolę, no to jak to będzie? No to siedem płyt wziął, wyjechał.
No ale, ale zaraz, ale kiedy on wziął? Chwileczkę.
No teraz był w weekend chyba, nie?
No przecież on tu nic nie miał, żadnych płyt u nas.
Jak jechał, szedł na pociąg, nie? Wziął i powiedział, że przywiezie mi, kurwa, już wczoraj miał mi przywieźć. Gdzie on jest?
Ale to je, on jeszcze w szkole przecież chyba jest, bo on w Łazach w szkole.
Gdzie on mieszka?
W Łazach!
W Łazach to ja go tam dorwę, ale proszę panią...
No to przecież on, on panu przywiezie, cóż dorywać, cóż robić, no. Co pan parodię robi, jak jechał stąd i wziął, no to kiedy miał przywieźć? Jak w niedzielę jechał?
Jak wziął? To nie są moje płyty, powiedział, że przywiezie, kurwa, no to co ja mam zrobić?
No dobrze, niech pan zaczeka, ja tam przedzwonię, kochanie, do szkoły, bo ja nie wiem nic o tym, naprawdę.
Ja mu łebu pierdolę.
Przecież on szedł, no jak to pan mu łebu pierdoli? No jak to, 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 jak to pan tak może mówić?
No jak mogę mówić? No przecież płyty mi wzięła, to nie są moje, nie?
No, upierdolić No, ale jak szedł na pociąg, to przecież szedł o godzinie dziesiątej, dwunastej, o dwunastej.
Co? Co o dwunastej?
Szedł na pociąg.
No, miał dzisiaj przy... wczoraj miał przyjechać, czemu nie przyjechał?
No ja nie wiem, może nie mógł.
No pani babką jest, to nie wie pani, czemu nie przyjechał wnuk?
Ale skąd już ja, pani jest babką i pani wie, ja mieszkam w Dąbrowie, a on w Łazach.
No w Łazach, no kurwa, no ja wiem, że on w Łazach mieszka.
No. Ale jakież to wyrażenie? Cóż pan sobie wyobraża? Cóż tu jest jakiś śmietnik czy coś?
No ja nie wiem, czy śmietnik, czy chuj wie co, ale czemu mi nie oddał płyt?
No. No to niech pan się zapyta jego, nie mnie. Przecież ja nie, nie, o nic nie wiem, broń Boże.
No bo ale pani babka to chyba pani coś powinna wiedzieć na ten temat, nie?
Skąd mogę wiedzieć, skoro ja, nie, ja tam nie mieszkam, tylko tu mieszkam?
No mieszka pani, ale babka jest, no oklep dostanie chłopak niepotrzebnie, no chce...
Ale jaki oklep dostanie chłopak?
No nogi połamią i co?
Chłopie, najwyżej na policję zadzwonię i tyle będzie.
Jaką policję, kurwa?
I będziesz pan miał oklep zaraz. Co pan jest pijany czy jak?
Ja... Co on mi... Zabrał mi płyty i co?
Ale...
To ja mogę go poskarżyć. Miał mi oddać, nie?
A kto pan jest? Kto ty jesteś naj, najpierw, bo, bo ja słyszę młody głos.
Co?
No, no, no to samo. Pytam się, z kim rozmawiam?
Dziadzia?
Z kim rozmawiam?
A dziadzia jest?
Jaki dziadzia? Co za dziadzia? Z kim, pytam się, z kim rozmawiam?
Z... Kurwa, co cię to interesuje, chłopie?
Kto?
Ty mi kurwa powiedz, gdzie on jest i płyty, żebym mi oddał, nie?
Ale pytam się, z kim rozmawiam?
A z chujem, a co cię to kurwa, ze Zdzisiem, Zdzisia nie znasz?
Jakiego dzisiaj?
Zdzisia kurwa nie znasz?
Ale co, co, ale skąd? Z Dąbrowy? Skąd to jest?
No z Dąbrowy, no płyty mi jest winien, no co?
Zaraz, zaraz, zaraz. Nazwisko.
Co nazwisko? Kogo nazwisko?
No, twoje nazwisko.
A po chuj ci to?
Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz. Pytam się na, o nazwisko.
Nazwisko?
Tak.
Brzęczyszczykiewicz.
Kto?
Brzęczyszczykiewicz, kurwa.
Dzień Tysykiewicz, tak?
Nie Brzęczyszczykiewicz, cieciutko Brzęczyszczykiewicz.
A przy jakiej ulicy?
Co?
Przy jakiej ulicy mieszkasz?
Co, co mieszkam?
No.
Ej, kurwa, dziadzia, głośniej.
Na, przy jakiej ulicy mieszkasz?
Przy jakiej? Przy srakiej, kurwa.
Tak. Jakiej?
Srakiej.
Srakiej, aha. To wiesz co? To ja ci powiem, jak ja się naćpał, to spierdalaj w podskok.
Ty stary chuju, ty mi kurwa straszysz?
Ty, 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 młody, młody szczeniaku. Ty, ty szczeniaku.
Idź, bo cię kopnę w dupę.
No, co? Co?
To co, co kurwa seplenisz?
Co, co?
Dobra, kończę, bo mi kurwa impulsy lecą chuju.